Cześć, witamy was serdecznie, z tej strony esu, jest też aw.
Hej! <laughs> Hejo! Kto poznaje, co to za gra? Oła.
Auć.
Coś zrobiłam.
Boże. Razem z aw witamy was w Worms Reloaded. Jest to kolejna z kolejnych części Wormsów, nie najnowsza i nie najstarsza. Musieliśmy niestety zainstalować ją, akurat tą część na Steamie aw, ponieważ poprzednie części, które bardziej lubimy, na przykład Armageddon czy dwójka w moim przypadku, niestety nie działały z nagrywaniem frapsowym czy jakimkolwiek innym programem. Dopiero od tej części Fraps dobrze działa. Także zagramy sobie tutaj. Ja pierwszy raz w zasadzie gram w Reloaded.
Ja w sumie też.
Nie ogarniamy za bardzo, co tutaj zmienili.
Co to za mapa?
Boże, co to... Co się...
Ej, jak mamy tu grać?
O, fajnie, można zmienić sobie. Select the environment. Ale to nie, to nie, to nie, to nie będziemy na takiej górze grać, to nie jest mały pomysł.
<laughs> Nie, nie.
Nie! Dobra, random. Save, use, nie, nie, na pewno nie use. The type of random. Już troszkę lepiej. Średnio. Średnio.
Ale kosmos?
O, może w jaskini.
Może być, ale...
O, to będzie dobre.
Oj, tu nim do siebie dotrzemy, to będziemy grać strasznie długo.
Takiego? Wiesz co, to jest tak najebane tego.
No okej. Może święta!
O, świąteczne!
Święta!
Dobra, niech zostanie tak. Lower, nie, to nie, woda jest dobra, chociaż można ją trochę podnieść w ten sposób. Number of barrels! <laughs> 10 random objects. Ja proponuję leciutko to zmienić, na przykład tak do 5. O, zajebiście. No i co? I niech będzie.
To gramy.
Dobrze, ja przypominam, jestem chyba czerwonymi, z tego co pamiętam.
Nie, ja jestem czerwonymi.
No, to Awka Team.
Aha, Jezu, ale...
Jaki język w końcu wybrałeś?
A tu się nie wybiera. To jest tylko angielski. Dobra, ja nie ogarniam sterowania. Czym się skacze?
Skacze się enterem, strzela się spacją, wybór broni to prawy przycisk myszy.
Boże, po jakim on... <laughs>
To chyba ruski. <laughs>
Nie wiem, co to za język, ale... Dobra, nic tu nie mogę zrobić w sumie.
No.
Dobra. Nie, nie, nie.
Ja uważam, że możesz wiele rzeczy, jak to w Wormsach.
Dzia.
<laughs>
Dzia, dzia, dzia. Ja to zaraz... Ja coś wymyślę.
Ale jest mało tych.
Jakoś...
A ty jest ruski, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Mało tej broni.
Uda ci się. 9, 8, 7, 6.
Którym się strzela?
No spacją mówiłem ci. 4, 3, 2.
Dobra, to złe! <laughs> Dzia!
Brawo!
To przez ciebie! Czemu mi liczyłeś?
Dobra, ale czemu nie ma naszych pięknych nazw? Jest Turbowin, o.
Wszyscy są.
No ale nie wiesz, kim teraz grasz.
Dobra, Gimperem.
A, Gimperem, o. <laughs>
Let's go, Gimper, we need to go Gnipper. Gimper zabije Duc.
Nie, tylko nie Duc.
Dobra. Tak czy inaczej, jak już zauważyliście, mamy tutaj te nazwy YouTube'owe. Jest Bobru, Verleiden, Turbowin, Kaczka, CTSG i Szuszuro. Kaczka to taki inside joke.
Tak, kaczka.
Dobra, to się zajmiemy teraz Duc. Dragon Ball. Niech będzie to. Czekaj.
Ale tak standardowo.
Cicho.
No wiesz co, w ogóle jaki masz kask.
Nic nie widzę. <laughs> Dobra, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale...
Jaki masz pedalski głos.
Pa, jebnie!
A nie zabiję ją.
Fuck. Seriously?
Po jakiemu ona gada? <laughs>
<laughs> Nie wiedziałem, że Duc umie w takim języku gadać.
Ja też nie.
Kim jesteś teraz? A o, to będzie... Uwielbiam akcję z granatami.
Też.
Nigdy nikt nie trafia. O kurwa, trafiła!
<laughs>
<laughs> Biedny Weru.
Tak.
Nie!
Zło!
Biedny Weru.
A, zostało mu tylko 35.
Weru zawsze poszkodowany.
<laughs> O.
Dobra. Serio? Tym zjebem?
Tak.
Dobra, trzeba
O, to jest CTSG! <laughs>
dla Szuszura dowalić. Dobra, gdzie jest jakaś lina? Lina by się przydała. Nie ma liny.
Jak to nie ma liny? Musi być lina.
Serio? W ogóle jest tak wyjątkowo wybrakowane, że...
Tu jest lina. No, bardzo.
Jezu, nie wiem, czy zdążę.
Prosto na mi. Ej, to niesprawiedliwe. <laughs>
Prosto na beczkę. Dobra, i teraz...
Moja biedna kaczka. Moja kaczka!
Uciekłem.
No, tak się tu dopadnę, wiesz, że dobra, w ogóle.
<laughs> Nie widać mnie. Minetnicy Esa wygrają.
Boże, duc. <laughs>
Ducy ten śmiech. W ogóle ten ogień nie gaśnie. Magiczny ogień.
Uda mi się to. Cicho.
Nie.
Uda mi się.
Zajebiście. Gimpera ochroniły pieniążki.
<laughs>
Bariera z pieniędzy.
A i tak stracił 3 życia.
Jestem? Bobrem?
O, dostałam paczkę.
O nie, Bobru.
Nie, nie jesteś bobrem. Ty jesteś tutaj, nie wiem kim teraz, turbo.
Turbo, o cholera, szuro. To może być problem.
Zobaczymy, kto pierwszy zginie w ogóle.
Dobra.
Żeby budować most?
Wow, nie wiedziałem, że to się... Ten... Jak się obracało?
Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia.
Po co chcesz budować most?
Kurde, ja tu się nie ogarniam z tym głupim ekwipunkiem. Hania, nie machaj tu nogą, proszę cię.
Dobrze, już przestaję.
Co to jest? Teleport? O, okej.
Teleport, tak. No wiesz co?
<laughs>
Wiesz co, ty świnio jedyna. Tak to zrobić. Albo się śmiała, jak teraz ci się czas skończy, nie zdążysz.
Ej, żal! Dlaczego kurwa nie wziął tego?
<laughs> O, tak.
To było smutne, nie wziął tego. W innych częściach by wziął.
No, spróbujemy.
Strzelaj!
Nie.
Kaczka. Jaka w ogóle bazuka.
Sorry, CTSG.
Atomowa bazuka.
<laughs>
CTSG, minus 42. Już 42 widzów spadło. Kurna, wezmę to albo zginę próbując.
To zginiesz próbując.
Nie.
Tak, spadniesz na tą minę.
A ta mina nie zadziała. Kurwa.
W ogóle ładne czapeczki wam wybrałam, prawda?
Aaaa!
Bobru, nie? Szuszure, prawda? To ogląda.
I tak pewnie tego nie będę oglądać.
Będą.
Tak.
<laughs> Wiedziałam, że trącisz tą minę, ja po prostu to czułam.
<laughs> Patrz, ogień pod wodą.
<laughs> Ej, twój stracił więcej życia niż mój, ale to z
A co tam było?
O, nie wiem, no.
To jakaś skrzynka.
Ale się boję iść po to, ale pójdę.
Dasz radę.
Dam. Nie, że dam.
Dawaj jeszcze w prawo.
Nie, spadaj.
<laughs> Ninja Roll!
Nigdy nie umiałam tego używać.
Uda jej się.
<laughs> Nie! Dobra.
O, jaka szkoda. Co tam było?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, chyba granat. Znaczy...
Strasznie szybko zniknęło ten, nazwa.
Tak. Nie granat, tylko dynamit.
Kurde, dlaczego Szuszura zawsze musi dostać jakieś dziwne wsparcie?
Woo! Woo!
Nie wiem gdzie idę, ale idę.
Gimperowski.
Tego grzywka tak zarosła.
<laughs>
Dobra, kurde.
Idziesz do mnie?
Jetpack?
Że zbierasz wszystko.
Ship. Dobrze, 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 dobrze. Ja to naprawię.
Jestem ciekawa, co z tego wyjdzie.
Popierdala!
O!
O cholera, szkoda, że to nie była mina.
O, dud! Nie.
Dud zostało tylko 5 widzów.
<laughs>
<laughs> Miłośnicy Esa. O, Gimper znowu dostał ten. Zapomogę. <laughs> Zapomoga Zagory.
To będzie głupie, co zrobię. Ale zrobię to.
Nie rób tego.
Zrobię to!
Dobra, musimy na chwilę zrobić przerwę.
Okej.
Okej, wracamy do was.
Teraz ja.
Bobru!
Bobru teraz.
Bobru, o nie, ten bobr zrobi to.
Bobru to zrobi.
Ej, skąd masz Sentrygana?
Nie wiem, kurczę, to nie działa.
Jak to nie działa?
Kurczę, nie działa.
To działa, to się stawia po prostu.
Dobrze, ale ja nie chcę tego po prostu.
Serio? Come on! Co ty nigdy bazuki nie używałaś? Bazuki się nie używa z 5 metrów.
Używałam, ale tak wiesz. Oj tam, kurczę, jedno mu zostało. Jedno.
<laughs> Jaki żywotny.
Jedno życie.
Minetnicy Esa, zawsze gotowi. Dobra. Czas ci dopierdolić, kaczko. Dobra. Blowtorch. O, Minecraft Blowtorch. Fire Punch, dobra, ten.
Ale dowcip.
Co to jest? Energy MO, jakieś ciekawe. Dobra, żeby tutaj dopieprzyć. Dobra, Fire Punch może być.
Vengeance.
Uciekaj! Na Gimpera. Boże, tak głupio stanąłem.
No, bardzo głupio.
Jeszcze ta skrzynka tam jest obok. <laughs> Zapomoga dla Turboina. <laughs> Dawaj. Dudes. It's time for dudes.
Duc, pokażesz im, kto tu rządzi.
O nie!
<laughs>
Nie! O, wow.
Brawo, brawo dla Duc, która...
W ogóle utopił się w tej kałuży.
Изумительно.
O, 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 brawo, Dudes. Goodbye.
Ach, Duc, dobra.
O, cholipka.
To było warte poświęcenia, załatwiłam ci dwóch.
Bartek też, jeszcze Bobru. Nie, Bobru nie dostał.
Nie, Bobru przetrwa. <laughs> Aż będzie replay. Ej no, zostaw.
Nie!
<laughs>
Jak się posypało zdrowie.
Kto to poleciał?
W ogóle...
Gimperi CTSG?
Nie wiem, chyba.
O, Duc zabiła CTSG!
Dobra, spadł. Ale jakie zajebiste.
O, teraz ty.
Dobra, Weru. Dynamity! To może być problematyczne.
To teraz ten, turbo.
Sentry nie, sentry nie. Dobra, to ci do ebemy. Czymś śmiesznym, na przykład bazuką.
Ale to śmieszne jest. Ha, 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 ha.
Ha, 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 beka.
Bazuka jest taka śmieszna. A mi się śmiał, gdyś wpadł do tej wody i się utopił.
Kurde, czekaj. Dobra.
Żegnaj, Bobru.
O, w tej kałuży się utopił.
Żegnaj. Żegnaj, Bobru.
Ale one znikają w tej wodzie.
Będę o tobie pamiętać.
Dobra, dawaj.
I teraz, kurczę, on nie ma...
Awka team! It's time for kaczka. <laughs>
Ty zostało ci tylko dwóch.
No i tobie też.
Ale patrz, mam tutaj, a ty masz tutaj.
Oj tam. I jednego z jednym życiem.
<laughs> Tak. Czekaj, co my tu mamy? Czy by ci tutaj...
Ej, patrz tu. Tu, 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 tu. Ferec.
Nie wiem, co to jest.
No to sprawdź.
No nie, bo siebie zabiję.
Sobie wezmę jetpacka.
O lol. Jeden ogień nigdy nie ginie. <laughs> Jak lata.
<laughs>
Ja piernicze działa! Zajebiście, kochanie.
Okej.
Udało ci się. Teraz rzuć dynamit.
Cicho, nie, nie rzucę.
No masz jeszcze czas.
No to co z tego, no nic już nie zrobię.
Rzuć dynamit pod siebie.
Nie!
<laughs> Tak!
Nie!
Shipa.
Czemu tu nie ma takiego
Prod. Prod.
Czekam jeszcze. A, już jest za późno.
Co ty? 2 sekundy laska.
No, oj tam, oj tam.
Hey everybody, any weapons trade? Dobra. Czas komuś tutaj dowalić.
Mhm. Chyba nie mi.
I to będzie bardzo trudne i w ogóle nie wiem, jak sobie z tym poradzić, ale... Kurwa. A! A!
<laughs>
Nie tak miało wyglądać moje życie.
Ty to Weru? Weru, no. Mogłeś go do wody wsadzić.
Baseball bat boy. Dobra. Teraz tak, hops. Co to jest w ogóle? Czego to nie działa? I czemu to działa tu, a tu nie?
<laughs>
O kurwa, nie zdążę! A, szybko, gdzie to jest? A! Brawo.
Brawo!
Brawo jestem.
<laughs> Brawo za dobry ruch Esa, brawo. Jesteśmy wszyscy dumni. Dumni.
Ej, tam jest deska z hełmem.
Dobra, ja tutaj idę się podleczyć.
<laughs> Narkotyki.
Szuszuro jest tutaj moim najlepszym graczem, jak widać. <laughs> Dobra, nie chciałam tego użyć. <laughs> Ale okej.
Plecak mi upadł.
Ja tutaj się nie poddam <laughs> łatwo.
Tak, zbuduj sobie bunkier.
Tak.
<laughs> Dla 21.
Tak, zbudowałam sobie bunkier. Szuszuro, masz ładną czapeczkę. <laughs>
A tylko no wszyscy takie mają.
Moi wszyscy mają, no. Bo im takie wybrałam.
A moi mają jakieś przerażające nie wiadomo co na głowie.
Bo ty im nic nie wybrałeś.
Ja pierniczę.
W ogóle, Turbo, czemu ty jeszcze żyjesz?
Dobra, teleport. Teleport!
Turbo, zgiń.
Dobra, to nie ma sensu tu się przeiwaniać, więc się przeteleportujemy. Tu. Yeah.
Patrz, Szuszuro ma 106 życia.
Widzę.
Jest pro. <laughs>
<laughs> Kurde, będziemy jeszcze więcej.
Okej, teraz ja.
Private awka. Czyli prywatna awka.
Tak.
Serio?
A, pouciekałeś mi jakby.
Sądzisz, że ci się to uda?
Tak, sądziłam, że mi się to uda.
<laughs> Turbowin 1.
<laughs> No, straszna bieda.
Jaka bieda.
W sumie nie wiem, co ja teraz tu mogę zrobić.
Turbo zeruje.
<laughs> Ale jeszcze żyje, trzyma się, co od niego chcesz?
Turbo zerujesz. Dragon Ball! Dragon Ball Z.
Serio, nie wiem, co mogę ci tutaj wysłać. Nie ma niestety nic, co mogłabym
Kaczkę.
Ну давай, давай.
ci wysłać.
Dawaj, dawaj! Tu, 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 tu.
Ale ja nie chcę tego.
Dawaj, dawaj!
<laughs> Dawaj, dawaj!
Hands up, kaczka.
To za rusek.
Забирай.
Zbieraj. Ale marnujesz to.
Zdążę. Zdążę.
<laughs> Replay! Replay, błagam! To było zbyt piękne. <laughs> Przez tą dziurę przeleciała.
O, to było piękne! Ale fail! O mat!
Jezu, przez taką... <laughs> I przez tą dziurę dwie osoby wypadły.
<laughs>
Gdzie jest spawacz? To jest.
Chowa się, boi się. O, idzie do mnie. Trochę rund to minie, zanim tam do mnie dojdziesz.
Spoko, spoko. Ja mam na ciebie plan.
Mhm.
Скучно.
Break a leg, szuro. Enterem możesz skakać w ten sposób.
Dzięki, nie chciałam, ale dzięki.
<laughs> Ale mu stanął.
<laughs> Ja mam inny plan, lepszy.
Utop się. Tam tutaj jest taki dół w prawym dolnym rogu.
<laughs> Spadaj! <laughs> Idź stąd.
Kaczko.
Uda mi się to.
Na pewno.
Uda mi się.
Tak.
Uda mi się.
Tak będzie. Przeleci.
Tak.
Jeszcze będzie replay. Jest!
Chowaj.
Jest, ale mam teraz na ciebie widok.
<laughs>
Na golasa!
Och, spadaj. Szuszuro tańczy i ma 131 życia, tak?
Szuszuro, don't give a fuck.
<laughs> No i co?
Kurwa, nie działa.
<laughs> Nie działa.
Dobra, o, shipa. O kurwa! <laughs> Przestań! No nie, dlaczego to się tam zablokowała? Jakie to było żałosne.
Brawo!
Скучно.
No to już teraz wiem, co ja użyję. Jeszcze raz.
To już turbo nie żyje.
To już to również. Dobrze powiedziane.
Szuro pożegna się z życiem. Cholera!
Co to miało być?
I tak dostał.
No.
Ej. Salut. Urwał decha z decha.
Ale walka w łeb w łeb.
Ja mam 21 życia.
O!
No, co to jest, kurwa? Co ty na cheatach lecisz?
Tak, lecę.
3 apteczki, 130 zdrowia? Boże.
Lubię szuszura po prostu.
To jest żal.
No, rób coś.
Dobra.
Albo poddaj się od razu, wyciągnij białą flagę.
Na pewno. Dobra, emergency teleport.
Ciekawe, gdzie mnie przyniesie. Gdzie jestem? Tu?
Brawo.
O matko!
<coughs> Brawo. Brawo. To był bardzo dobry ruch, wiesz?
<laughs> Ile ty masz już tego życia?
<laughs>
160. A, nie umiesz.
No, szuszuro.
Nie wiesz, jak się skacze do tyłu.
Wiem już.
Kurde, udało jej się.
<laughs>
<laughs>
Fajny dźwięk wydajesz, szuszurek, skaczesz. Nie wydałeś taki zawsze.
Żurowe.
Szuszurowy, tak. <laughs>
Jakim cudem?
Widzisz, to jest szuszuro. O, idealne miejsce.
Jaki schron!
<laughs>
Schron przeciwatomowy. I teraz spacja.
Nie!
Jeb.
Weź, to by było chamskie.
Dobra, niedługo będzie sudden death, bo 2 minuty zostały. Zacznie się woda podnosić, a ja tymczasem... Mam jeszcze linę? Nie mam liny. To może być problematyczne. Może spadochron mi jakoś Kurwa, <laughs> jak właśnie...
Tak, skocz na spadochronie do wody.
Jak mam to zrobić? Okej. To się da zrobić. A! A!
Co to było? O masakra.
Nie. W tym momencie wszystkie moje nadzieje prysły.
Uda mi się. O matko, serio to jest tak?
<laughs> Zablokowała się.
Serio?
Zajebiście. Teraz musisz tylko dynamitem to wysadzić.
Nie. Czekaj.
To już w drugą stronę lepiej go.
Czemu on idzie? To za debil.
Zajebiste to było.
Wiem.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Kurde, masz tyle życia, co połowa twojego teamu.
No. A ty masz bardzo fajną sytuację teraz.
Dobra, może czymś się jednak wydostanę.
Nie masz liny.
Nie, no mam palnik. Palnik może mi pomóc się wydostać.
Tak.
Czymś tutaj. Czy tam jest woda? Kurwa! <laughs>
Mogłeś tam spaść.
Boże!
Mogłeś tam spaść.
<laughs>
To by było piękne.
Dlaczego się na mnie mszczą? Tam są skrzynki, do których nie mogę pójść.
Okej. No dobra. Kurczę, za mało czasu.
Piernicze nie działa.
<laughs> Tam szuszurą dostać.
Właśnie, ciekawe co tam jest.
Nie wiem.
Dobra, kurde.
Bob budowniczy zawsze da radę, bo budowniczy nie jest sam.
Enter!
La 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 la.
Jest! Jest, cofam się.
Powinien spaść. Ja nie mam już namierzonych. Ale ja się nie poddam.
<laughs> Rzucisz granatem?
Tak.
Boże, to złe.
Kurczę, ale skrzynkę ci.
Utopił się.
A!
A, jednak nie wybucha w wodzie. Dobra, Verleiden. Jesteś moją ostatnią nadzieją. Kaczko. Petrol bomb. O kurwa. Co to jest petrol bomb?
Co ci bomb? To jest to.
Aha. Ja ci pokażę, po co mi petrol bomb. Za chwilę. Dobra. Petrol bomb. <laughs> Okay. Uwaga, uwaga, uwaga. Serio?
O, zabrałeś mi 3 życia. <laughs> O matko.
Tu jeszcze tak 100 razy muszę.
O!
Coś mi się stało. A sudden death! Szybko, woda się podnosi, muszę się stamtąd wypierdalać.
<laughs> O, to ja będę wszystko powoli robić. Ja jestem wyżej od ciebie.
<laughs>
O!
No bo co rzucasz tym?
O. Masz jeden życie.
Ty też.
O matko, też.
O matko, ty też! Kurde, mam szansę.
O nie, całe moje życie poszło na marne!
O, na szczęście mam coś, czego ty nie masz.
Nie! Nie! To jest nie fair! To jest tak bardzo nie fair! Nie fair!
Zajebiście, tak się wychodzi z najtrudniejszych opałów.
To było nie fair.
Pamiętajcie, nigdy się nie poddajcie, nawet jeśli macie jeden życia, a ktoś ma 150.
Spadaj! To było nie fair!
Ui! Dziękujemy wszystkim za oglądanie, kciuki w górę, bo oczywiście S wygrał.
Oj.
Kto mógł inny wygrać?
Przegrywałeś na miłość przez całą grę.
Biedna awka. A to było specjalnie robione, ja to wszystko zamierzyłem.
Spadaj. No, aha, tak na pewno.
Jejku.
Tak gram lepiej od S.
O, dobra. Tak czy inaczej wiadomość dla was. Jeśli wam się podobało, jeśli chcecie więcej takich odcinków naszych wspólnych z Wormsów, to śmiało piszcie, a jeśli macie jakiś pomysł, jak nagrywać starsze wersje Wormsów, Frapsem albo jakimś innym programem, żeby to działało, to również piszcie. No to do zobaczenia wszystkim, na razie, cześć!
Cześć!
Hej!
Bye.
Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.